Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, z wielką radością w przeddzień Bożego Narodzenia zwracam się do Was z tymi najpiękniejszymi życzeniami, żebyście przyjęli całym sercem do Waszego domu Księcia Pokoju. Pokój otrzymują ci, którzy mają prostotę pastuszków, prostotę dzieci Bożych, prostotę tych, którzy nie kombinują, nie komplikują życia duchowego, tylko biorą wszystko jak prostaczkowie, którzy ufają we wszystkim Bogu. Przyjmijcie Jezusa do waszych rodzin, do waszego małżeństwa. Przyjmijcie Jezusa jutro pod wasz dom, aby ten Jezus mógł zakrólować w waszym domu. Tak się cieszę, kochani, że z takim entuzjazmem niesamowite poruszenie jest związane z naszą akcją, aby mój dom stał się Nazaretem. Przez czterdzieści dni będziemy na wzór Świętej Rodziny z Nazaretu oczyszczać nasz dom, zanim ofiarujemy go drugiego lutego Ojcu Niebieskiemu, Trójcy Świętej. To oczyszczenie będzie dokonywać się poprzez przebłaganie za nasze grzechy, grzechy naszego domu, grzechy naszych rodziców, naszego małżeństwa, grzechy naszych dzieci, wszystkich, którzy w domu mieszkają. Potem będziemy prosić, aby Maryja Królowa zakrólowała poprzez tą krótką modlitwę dziesiątkę Różańca Świętego w naszym domu. A potem będziemy prosić, aby ten dom był w sposób szczególny przez Psalm sto dwudziesty pierwszy chroniony w Bożej mocy. I tak przez czterdzieści dni będziemy się modlić. Zadajecie, kochani, różnego rodzaju pytania dotyczące szczegółów tej akcji. Postaram się króciutko na nie odpowiedzieć. Pytacie, czy można dołączyć się w czasie akcji. Tak, można się dołączyć w czasie akcji. Nie każdy, jak tylko potrafi, jak tylko może, zaangażuje całe swoje siły. Niech nie zapomni nawet o jednym dniu. Ale gdyby zapomniał w jakiś dzień pomodlić się w ten sposób, niech modli się dalej z jeszcze większą siłą, pragnieniem i tęsknotą, żeby jakby nadrobić nawet ten dzień, w którym się zapomniało modlić razem rodzinnie. Co jeśli współmałżonek nie chce się modlić, albo dzieci nie chcą się modlić? Kochani moi, bądźcie wstawiennikami, którzy w tym wyłomie muru otaczającego wasz dom modlą się do Boga jako ci samotni wojownicy, jako mężowie i kobiety modlitwy. Nawet w tej samotności módlcie się w imieniu tych, którzy nie chcą się z wami modlić. Bóg, pamiętajcie, że patrzy na pojedyncze osoby, które całym sercem angażują się. Popatrzcie na proroków. Jednym z nich, który jest patronem naszej akcji, jest prorok Daniel. On sam idzie na pustynię, dwadzieścia jeden dni o chlebie i wodzie, leży twarzą do ziemi, pokutuje, wzywając Bożej łaski nad całym Izraelem i zostaje wysłuchany. Jeden człowiek. Dlatego módlcie się, nie zważając na to, że nie chcą się z wami modlić. Jesteście wstawiennikami wybranymi przez Boga, aby walczyć o wasz dom.
Czy adoracja online jest ważna? Tak, jest ważna. Najlepiej byłaby w realu, ale kiedy nie ma takiej możliwości, to mo- można modlić się adorując Pana Jezusa online, w internecie, albo tak jak mówiliśmy, przenieść się swoim sercem pod swój parafialny kościół, w którym jest tabernakulum i tam adorować Jezusa. To piękny sposób, który Jezus podał siostrze Faustynie. Czy ador- jak adorować krzyż w domu? Po prostu wziąć krzyż w swoje ramiona, w swoje ręce i po prostu przytulić do serca, ucałować rany Jezusa, podziękować Mu całym sercem za to, że złożył siebie w ofierze za nasz, za nas, za nasz dom. Dać każdemu do pocałowania krzyża Jezusa i w chwili nawet ciszy, dosłownie piętnaście sekund, powiedzieć: Jezu, dziękuję Ci za Twój krzyż. Czy związki niesakramentalne mogą brać udział w akcji? Każdy może brać udział w akcji. Kochani, proszę Was, może to jest właśnie ten ostatni czas na wyproszenie dla Was łaski, czystości, żebyście żyli jak brat i siostra, żebyście powiedzieli nie grzesznemu seksowi, w jakichkolwiek sytuacjach, które otwierają Was na grzech nieczysty w tych związkach, abyście złożyli tak tą trudną ofiarę, abyście w czystości mogli zacząć żyć dzięki tej łasce modlitwy, przebłagania, oczyszczenia i uświęcenia waszego domu. Abyście otrzymali od świętej rodziny z Nazaretu, która żyła w czystości, łaskę czystości dla waszego niesakramentalnego związku. Kochani moi, te i inne pytania, które zadajecie, będziemy starać się odpowiadać na bieżąco, ale to jest ta garść, która jest na dzień dzisiejszy dla Was odpowiedzią. Bardzo się cieszę, że ta akcja niesamowicie się rozchodzi po całym świecie, dosłownie po całym świecie. I tyle rodzin, tyle domów, też plebanii, domów zakonnych, yy, klasztorów, które się włączają w to nasze dzieło. Wszyscy chcą przez te czterdzieści dni w sposób szczególny modlić się do Boga, aby uczynić swój dom duchowym Nazaretem, aby Bóg chronił nasz dom w sposób szczególny, aby uczynił go niewidzialnym dla zła. To jest możliwe. Niech drugiego lutego zapali się w każdym z naszych domów światło Chrystusa. Niech drugiego lutego święta rodzina stąpi do naszego domu i zamieszka razem z nami, czyniąc nasz dom duchowym Nazaretem. To jest coś niesamowitego. Już teraz błogosławię Was na tą cudowną, wspaniałą akcję w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.